Cześć, witam Cię serdecznie. Marcin Oniszczuk z tej strony. Mm. Ostatnio wysyłałem Ci ankietę na temat tego, czy zarabiasz już w internecie, ile czasu poświęcasz na to, jakie, skąd byś wiedział, że, że już odniosłeś swój sukces, tak? Co to by musiało być, czy to jeśli chodzi o kwotę finansową, czy, czy po prostu jakiś styl życia, tak? Co byś chciał osiągnąć? No i okej. I, i tro, trochę tych ankiet spłynęło, sześćset chyba, czy siedemset prawie sztuk. I teraz krótkie podsumowanie, bo y, nie będę tutaj mówił o, y, o szczegółach, bo to nie ma sensu. Generalnie rzecz biorąc, y, jesteś u mnie na listach adresowych już jakiś czas. Niektóre osoby są oczywiście nowe, y, standardowo, ale większość jest y, po prostu już dłużej. I teraz ja cały czas, każdego dnia zastanawiam się, tak? Dlaczego, e, dlaczego jeszcze ty, powiedzmy, bo jest, jest, są takie statystyki, dziewięćdziesiąt procent, dziewięćdziesiąt osiem procent osób zajmujących się i marketingiem, czy, czy marketingiem internetowym i tak dalej, e, zarabia nie więcej niż tysiąc złotych miesięcznie, tak? Tak, takie są statystyki, one są brutalne z jednej strony, ale z drugiej strony, no to obrazuje, e, obrazuje też, e, można powiedzieć, rynek, obrazuje też zaangażowanie człowieka i tak dalej, dlatego że kolejnym pytaniem było to, ile czasu poświęcasz na swoje działania biznesowe, internetowe. No i powiem szczerze, że oczywiście są osoby, które osiem do dwunastu godzin nawet siedzą przy komputerze, tylko znowu siedzą, to nie, nie, nie zawsze, nie zawsze jest równoznaczne z pracą, ale bardzo dużo osób jest takich, co mniej niż godzinę nawet dziennie poświęca tylko, tak? No to wiesz, no musimy sobie zdać sprawę z tego, że biznesu nie zrobimy wtedy, kiedy będziemy mniej niż godzinę, tym bardziej na samym początku, poświęcać na, na działanie biznesowe, tak? W internecie. Okej, ale to już abstrahując od tego. Każdego dnia, tak jak mówię, myślę, jak, jak to, jak to rozwiązać, bo to, że dzisiaj nie zarabiasz powiedzmy dziesięć tysięcy złotych z marketingu sieciowego, czy z internetowego, czy łącznie, tak? Generalnie dziesięć tysięcy złotych, to jest po prostu zbieg okoliczności z jednej strony, albo to jest jakaś po prostu prowokacja, bo e, przy tylu możliwościach, które teraz są, przy tylu e, programach partnerskich, przy tylu po prostu e, produktach, to jest, to jest po prostu nie, nieprawdopodobne. Kolejna sprawa, no i trzeba to oczywiście rozwiązać. Kolejna sprawa to jest ta, że w ankiecie mi piszesz, że oczywiście y, chciałbyś y, rozwiązać swoje problemy techniczne, tak? To znaczy jak, jak zrobić pewne rzeczy, jak strony pewne y, postawić, jak to wszystko zespolić, tak? Jak to po prostu połączyć w jedno. No i to rozumiem akurat, tak? Dlatego, że to nie jest takie proste, to po prostu trzeba usiąść nad tym i to zrobić. Jeśli poświęcasz mniej niż godzinę czasu, no to rzeczywiście jest to problem. Są też oczywiście takie głosy, że tu nie mam czasu, tu nie potrafię ustawić priorytetów, tu, tu mi coś przeszkadza, tutaj jestem rozproszony, tak nie mogę się skupić i tak dalej. Mam za, natłok, za, mam za dużo informacji do mnie dociera i tak dalej. Oczywiście ciebie też rozumiem w tym względzie w, w stu procentach. No okej, tylko teraz jak to rozwiązać? Jeszcze niedawno nie miałem sił przerobowych, powiem ci szczerze, żeby każdemu po prostu pomóc, tak? Nie, nie ma, nie ma takiej możliwości, nie, nie było do tej pory takiej możliwości, tak? Żebym z każdym usiadł, po prostu zrobił, co trzeba zrobić, dlatego że e, równolegle jakby, tak? Musimy sobie mówić szczerze, ja teraz mówię do ciebie szczerze jako do partnera, jeśli nie, jeśli jeszcze ze mną nie działasz w biznesie, no to tak jak mówię, to też jest po prostu zbieg okoliczności jeszcze. E, bo docelowo po prostu będziesz, bo zrozumiesz to, że, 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 że w, te, w, ten, w tym jakby w tym kierunku idzie świat. Ale e, nie ma to teraz znaczenia. Tu chodzi o to, że nie, nie mogłem poświęcić nawet osobom, które weszły, czy, czy powiedzmy na pakiet platynowy, czy były moimi e, klientami V I P, tak? Nie, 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 nie byłem w stanie po prostu poświęcić e, tyle czasu, ile one by chciały. E, mam grupę, powiedzmy, mentoringową, taką, z którą spotykam się tam raz na tydzień, tak, na trzydzieści czterdzieści minut. E, ustalamy sobie, tylko że one, te osoby są już e, bardziej jakby zaawansowane, to znaczy one nie potrzebują wskazówek typu e, teraz trzeba kliknąć tu, wejść tam, e, tu wypełnić to, dodać tutaj taki link i tak dalej, tylko mówimy sobie bardziej już o strategiach, co trzeba zrobić. E, wiem jednak, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób e, niestety jest, można powiedzieć, początkująca i nie jest w stanie dzisiaj w taki sposób pracować. No i wiedząc to wszystko, jak to rozwiązać? I teraz sobie pomyślałem, że oczywiście ja myślę cały czas, oczywiście, ale z drugiej strony, jeśli ma być to dla ciebie rozwiązanie, to w ten proces decyzyjny ciebie też chciałbym włączyć. I teraz po prostu wydaje mi się, że najlepszym rozwiązaniem jest tutaj zapytanie ciebie, o co, o co tu chodzi, tak? To znaczy, co dla ciebie było najlepsze. I teraz ja mam taką propozycję, taką sugestię. W związku z tym, że tak jak mówię, jestem w stanie nawet dwie osoby, w cudzysłowie, tak, posadzić przy komputerze przed południem, po południu, ileś tam godzin i są w stanie po prostu z tobą przerobić pierwsze kroki działania, tak? Czyli co trzeba zrobić, kiedy wchodzisz do biznesu, co uruchomić, jak, jak uruchomić swój biznesplan, tak? Bo biznesplan firmy, z którą współpracujesz, to jest jedno, nie? Ale druga, druga sprawa to jest twój biznesplan, czyli co ty w danym dniu masz robić, czym się kierować, do czego to zmierza, jak zrobisz to, co wyjdzie z tego i tak dalej, i tak dalej.
Działanie zadaniowe, na, na tak zwanych zadaniach sobie um, ustalamy, tak, że powiedzmy dwa, trzy dni robisz to, masz zrobić to i tamto, e, nie wiesz jak to zrobić, e, osoba po prostu przy komputerze na Skype'ie e, dzieli swój ekran, pokazuje ci, tak, tu trzeba kliknąć w to, e, to trzeba e, zrobić w ten sposób i tak dalej, i tak dalej. To jest jakby jedna ze składowych mojej pomocy, można powiedzieć, dla ciebie. Druga pomoc to jest taka, że ty potrzebujesz rozwiązań u siebie w życiu, u siebie, u siebie w, w twoim dniu, w, to, w twoim dniu pracy roboczym, jakkolwiek byśmy to nazwali, nie? I teraz, e, bo tak jak ja zawsze twierdzę i zawsze będę w, w, w ten sposób twierdził, że e, tu nie, nie ma problemu z biznesem, tak? Oczywiście w tych sprawach technicznych musisz się dowiedzieć, musisz wiedzieć, jak to zrobić, ale tu, tu nie ma, ty nie masz problemu z biznesem, tak? Tu masz problem z zupełnie innymi, z innymi rzeczami, w których prawdopodobnie ja nie jestem w stanie ci pomóc, dlatego że to musi być osoba, która e, szkoli się w, e, w tym, w tym temacie, tak? Ja nie mogę być ekspertem od wszystkiego, no mało tego, ja nawet nie chcę być ekspertem od wszystkiego, tak? I e, akurat Asia, tak, e, moja dziewczyna, partnerka, e, uczy się coachingu, ona niedługo będzie koń-, kończyła szkołę, tak, e, z coachingu i jest w stanie, bo co to jest w ogóle coaching, tak? Tak w kró-, w, krótko. Coaching to jest coś, to jest taki proces, w którym dzięki odpowiednio zadanym pytaniom ty możesz wydobyć z siebie naj, jakby najlepsze rozwiązanie dla siebie. Tak? To znaczy, może być tak, że ty po, po tej rozmowie, po tej sesji zrozumiesz, że tak naprawdę marketing sieciowy czy internetowy nie jest dla ciebie, nie? Że to, to nie jest to, nie? Może tak być, ale to dobrze, tak? Im szybciej zdasz sobie z tego sprawę, tym lepiej, bo nie będziesz siebie męczył i drugiej osoby, która cię wprowadza do biznesu. E, czyli coach to jest taka osoba, która ci pomaga w codziennym, powie-, powiedzmy, życiu, funkcjonowaniu po, e, i jest w stanie, znaczy pomaga, e, pomaga z, z ciebie wydobyć takie rozwiązania, które do ciebie pasują, są z tobą po prostu spójne. W takie w skrócie, tak? Ja nie, nie jestem, nie jestem ekspertem w tej dziedzinie, ale wiem o tym, że tak to wygląda. Oczywiście coaching potrafię przeprowadzić, e, biznesowy, e, ale tak jak mówię, po pierwsze nie chciałbym tego robić, po drugie nie, no nie czuję się, nie czuję się po prostu na siłach, żeby w cudzysłowiu e, uzdrawiać ludzi, tak? Nie, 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 nie to mam e, po prostu w mojej jakby, to nie jest moją rolą. Okej, ale taka osoba jest ci potrzebna i teraz e, to jest, to by była druga pomoc, czyli powiedzmy, nie, ja, znowu by były jakieś, e, jakieś dyżury w odpowiednich godzinach, w odpowiednich dniach, e, że mógłbyś po prostu skontaktować się z Asią na Skype'ie, e, porozmawiać, e, naprowadziłaby cię na pewne rozwiązanie. I trzecia z tego, e, z, składowa, można powiedzieć, z tego całego pomysłu, no to jest Cotygodniowe, powiedzmy jedno, jednogodzinne do półtora godzinne takie spotkanie ze mną, ale to już stricte takie powiedzmy biznesowe pod względem strategii, co trzeba zrobić, co zrobiłem, jaki dał efekt i tak dalej. Głównie takie pytania i odpowiedzi, czyli w czym masz największy problem, jak to możemy, jak to możemy pokonać, w którą stronę po prostu ma ścieżka twojego rozwoju iść. Ja ci będę mówił, co ja zrobiłem, jak to wyszło, jakie mam efekty i tak dalej, i tak dalej, żebyś mógł się też zainspirować, zmotywować do dalszego działania. No i teraz pytanie jest do ciebie. To jest takie, to są takie jakby luźne moje pomysły, tak? Ja myślę, że w tym, w tą, w tą stronę, bo to jest oczywiście innowacyjne rozwiązanie, nie? Byś miał, to jest taki projekt, powiedzmy, twoja osobista asystentka albo twój osobisty dział wsparcia, no może tak byśmy to nazwali. Albo jakoś inaczej, ale w każdym razie o to tu chodzi. I to jest innowacyjny temat, dlatego że nie widziałem czegoś takiego. I teraz pytanie jest do ciebie. Pod tym nagraniem, czy tam nad tym, zobaczysz trzy, trzy pytania albo dwa. E, chciałbym, żebyś na nie odpowiedział, krótkie. Jedno z nich to będzie po prostu, czy to w ogóle jest, je, czy takie coś ma u ciebie rację bytu, czy, czy ty po prostu optowałbyś za, tak, za takim rozwiązaniem i czy to tobie było to potrzebne. E, myślę, że jeszcze dwa tam pytania będą, e, także odpowiedz szczerze, dlatego że ja z, chciałbym e, z tobą rozmawiać jako partner, partner, tak? Ja chciałbym dla ciebie znaleźć rozwiązanie, ale takie, które, które tobie da kopa, tak? Które tobie da rozwój, tobie da mm, wejście na wyższy po prostu poziom. A nie, żebym ja sobie robił szkolenia po to, bo mi się tak chce, tak? Bo to nie o to zupełnie chodzi. Mam nadzieję, że rozumiesz. I mamy iść w biznesie do przodu. Tylko w taki sposób możemy pójść do przodu, jeśli będziemy tak ze sobą rozmawiać. Także mam nadzieję, że to docenisz, mam nadzieję, że, że odpowiesz na te pytania i do zobaczenia, do usłyszenia. Ja Cię oczywiście poinformuję, jak to wszystko wygląda i będziesz wiedział, co dalej będziemy robić. Także pozdrawiam Cię, dziękuję, że ze mną jesteś, że wysłuchałeś. No i mam nadzieję, że będzie to dla Ciebie przełom, to narzędzie, które uruchomimy. Także trzymaj się, pozdrawiam Cię, do usłyszenia, cześć.